Magda, ty jak wspomniałaś, tak naprawdę nie boisz się żadnej pracy. Byłaś kelnerką, byłaś recepcjonistką. Czy na przykład teraz czujesz, że twoim zawodem poniekąd jest właśnie taka pomoc innym, a także bycie influencerką?
Wiesz co, wydaje mi się, że tak jak w sumie powiedziałaś, ja się nie bałam żadnej pracy. Nikt tak naprawdę z osób, które tylko widzą to, że jestem teraz influencerką, nie zna całej mojej drogi, którą ja przeżyłam, którą przeszłam. O wielu rzeczach też media nie wiedzą i pewnie nigdy się nie dowiedzą. A cała droga, którą przeszłam i mówienie, że nie wiem, wybiłam się na swoim ex, jest po prostu bardzo przykre. Dlatego, że myślę, że gdyby każdy poznał, jaka była historia, jak wszystko wyglądało, wtedy by to wszystko zrozumiał. Ale ja jakby już uciekam od tłumaczenia, uciekam, jak sama zauważyłaś, od jakby mówienia, jak co wygląda, bo myślę, że zawsze znajdą się twoi zwolennicy i twoi przeciwnicy i nigdy nie znajdziesz grona ludzi, którzy w 100% zaakceptują wszystko, co jesteś w stanie im powiedzieć.
A ty myślisz na przykład teraz, żeby jakoś się jeszcze dokształcić, pójść na jakieś studia, żeby mieć taki, no nie wiem, stały zawód w przyszłości?
Wiesz co, ja mam swoje plany, ale tak jak mówię, ja już nie wyprzedzam faktów. Ja jeśli dopiero, dopóki się coś nie dzieje, to ja o tym głośno nie mówię. Ja mam bardzo dużo planów, które będę starała się realizować, ale dopóki jakby się one nie wydarzą, to wolę o nich głośno nie mówić. Wydaje mi się, że to taka teraz moja zasada i reguła, no i się tak na razie sprawdza, bo wtedy jakby mówią, tajemnica lubi, Boże, wszystko co dzieje się, twój sukces lubi ciszę. No i do momentu jakby się to, dopóki nie będzie działo, to raczej nie będę o tym mówiła.
A jak w ogóle wspominasz czasy, gdy pracowałaś właśnie czy jako recepcjonistka, czy jako kelnerka?
Bardzo dobrze, no to była ciężka praca, wiadomo, ale każda praca jest ciężka i ja się żadnej pracy nie boję. I to, że tak się teraz dzieje, że nie wiem, jestem influencerką, to każdemu się wydaje, że to wszystko jest takie proste. To nie jest takie proste. Wszystko, tak jak to mówią, wszędzie dobrze tam, gdzie nas nie ma. I każdemu się jakby wydaje, że wszystko i całe życie jest proste, no ale to tak nie wygląda, więc wspominam bardzo dobrze każdą swoją pracę i mam wspomnienia, mam przyjaciół i znajomych, z którymi wcześniej pracowałam, z którymi mam kontakt do dziś. No i oni tak naprawdę też wiedzą i znają mnie od początku.